Spodziewamy się na ostatniej prostej kolejnej pani. Mam nadzieję, że Państwo przywitają ją gorącymi brawami. To zawodniczka z numerem sto sześćdziesiątym szóstym. Witamy na mecie, gratulacje. Raz, dwa, trzy niemal. Tak minęło pewnie temu panu z numerem sto dwudziestym trzecim przebiegnięciem swojego dystansu. Jeszcze mamy zawodników na trasie. Jeszcze warto tu być, warto tu zostać, warto oklaskiwać, warto dopingować. Odnoszę wrażenie, że pani biegnie z prezentami. Nawet nie wyciągam po nie rękę, ręki, ale miło zobaczyć, że nie z pustymi rękami na trasie, a tym bardziej na mecie. I kolejni panowie, którzy naprawdę szybko biegną na ostatnich metrach. Świetnie. No skąd ta siła na przyspieszenie? Będzie jest tak! I ostre hamowanie, i medale na waszych oczywiście szyjach. Zawodnik z numerem osiemnastym. Jeszcze na mecie zawodnik z numerem dziewięćset czterdziestym piątym. Różne tempo tego finiszu, ale mam nadzieję, że Państwo o pewnej takiej stałej, niezmiennej pamiętać będą, o uśmiechach na koniec. One wtedy fajnie wychodzą na zdjęciach, naprawdę, proszę mi wierzyć, przyjemniej takie zdjęcia się ogląda. Drodzy Państwo, a może ktoś znalazł, przepraszam, zgubił rękawiczki od kijków. Jeśli Państwo zgubili jakieś rękawiczki, proszę dać znać, z pewnością wydam. A przed nami kolejna pani z numerem dwieście dziesiątym.
Dystans ponad dwudziestu kilometrów ta pani ma za sobą. Wielkie brawa i wielkie gratulacje również dla zawodnika z numerem dwieście czterdziestym szóstym. Przypomnę raz jeszcze, ma tutaj specjalne rękawiczki do kijków. Jeśli komuś z Państwa brakuje, jeśli ktoś z Państwa zgubił, to być może mam je ja. Wystarczy je tylko dokładnie opisać, a ja oczywiście Państwu je oddam. Jeśli Państwo ode mnie ich nie odbiorą, zawsze są do odebrania w biurze zawodów
Trzecia jesteś chyba.
na następnych perłach. A może jeszcze dziś uda się na przykład przy okazji dekoracji. Zobaczymy.
Masakra, drugie kółko mi tu.
Jak? Żona?
Tak.
Gratuluję, która?
Chyba trzecia, ale nie wiem, nie wiem.
Dowiedziałem się, że w skale było niezły wynik, bo liczyliśmy na podium.
Nie, nie straszne, to po prostu ta druga kółko straszne było po prostu.
Ale widziałem panią chyba na dyszce, bo mi się przypomniały plecy, że, że gdzieś tam się mijaliśmy. Idziemy zanosić nogi do Dunajca.
A.
No tak, jakbyśmy się nie widzieli, to gratuluję jeszcze raz i powodzenia.
Trzymaj się, gratuluję.
I widzimy na podium.
Trzymaj się. Tu razem podchodzili. Ale to ten, ten podbieg to, to masakra po prostu. Po tych betonach. Ja nie byłem w stanie tu w ogóle biec. Zbiegać to wiesz, biegłem, ale przestawić się potem na ten podbieg to jakieś nieporozumienie.
I zawodnik z numerem czwartym też na mecie. Gratulacje, wielkie brawa dla pana.
Dobrze, bo biegłaś niewiele wolniej ode mnie.
A my wciąż czekamy na więcej, na kolejnych.
Tylko dwanaście minut. Ja bardzo słabo.
Pamiętamy, ile Państwa tutaj się zgromadziło, ilu z Was było na linii startu.
To chodź, przejdziemy tutaj. Tylko zdejmij to, żeby się nie skasowało drugi raz.
Fajnie by było ze wszystkimi spotkać się na dekoracji na sam koniec.
Wodę chcesz?
Tu w Szczawnicy na Perłach Małopolski teraz kończy pan z numerem siódmym swój bieg. Dziękujemy i gratulujemy.
Że czym cudem? No, masakra bez Ja byłem dziewiętnasty.
Pana numeru nie widać, aha, jest z boku numer sześćdziesiąty pierwszy, jeśli dobrze widziałem, i pan z numerem dziewięćset pięćdziesiątym drugim. Wszystkie numery, wszystkie Państwa czasy. Mam nadzieję, że do sprawdzenia za momencik na barze Pieniny wywieszone będą.
Zaraz się spytamy, która była.
I Państwo doskonale już będą wiedzieć dokładnie, jak udało się Wam dzisiaj przebiec, w jakim czasie pokonaliście swój dystans. I znowu wielkie brawa, i znowu wielkie oklaski. Jedynka! Jedynka to numer tej pani, pamiętam również, kiedy wybieraliśmy i wręczaliśmy numery liderom. To dobrze, że po kolei, po kolei wszyscy Państwo tu się pojawiacie. Zbiegacie, wręcz lądujecie na mecie i mam nadzieję, że szczęśliwie dla wszystkich. Te perły znów się zakończą z pełnym y, chyba sukcesem. I dla tego zawodnika z numerem pięć tysięcy czterdzieści dziewięć.
Dla dopingujących oczywiście to jest całkiem przyjemne, kiedy słońce świeci, ale tych, którzy biegną, no, nie wiem, czy słońce akurat im się bardzo przydaje. Każdy oczywiście słońce pewnie lubi, ale, ale na trasie biegu wiem, że czasem może przeszkadzać. Dzisiaj były takie momenty, kiedy słońce mocno przygrzewało. Teraz znów się pojawiło. Ciekaw jestem, jak się panu biegło. Chyba dobrze. Nowa Huta Team dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Z tym numerem zawodnik właśnie wbiegł na metę. Ależ oczywiście, że tak, brawa należą się również dla pana z numerem dziewięćset czterdziestym pierwszym. Ostatnie, ostatnie metry i już jest na mecie. No! Kto tu kogo pogania? Świetnie poszło państwu. Oboje dobiegli do mety i to myślę, że tempo całkiem przyzwoite. Jeszcze trochę, jeszcze odrobinę, dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Ten numer ma zawodnik, który właśnie zbliża się do punktu pomiaru czasu, do mety. Każdego ciepło witamy, każdego bardzo oczekujemy tutaj nad potokiem, tutaj na moście. Zawodnik z numerem sześćdziesiątym ósmym, witamy na mecie, gratulacje.
Ja? Aha, bo ja mam numer, ale żonę chciałem tak.
Zawodnik z numerem sto czterdziestym szóstym właśnie dobiega do mety, to kolejny już. Za momencik spróbuję Państwu powiedzieć, ilu już zawodników jest z nami, ilu jeszcze należy się spodziewać. Myślę, że jeszcze za chwileczkę. Przy okazji będę Państwa zapraszał już powoli, powoli na godzinę piętnastą na dekorację, ale wszystkich bez względu na to, jaki czas zajęli, jakie miejsce zajęli, jaki czas osiągnęli dzisiaj.
Ale może nikt młodszy ode mnie nie
Ze wszystkimi będziemy chcieli się spotkać tutaj troszkę niżej, nad samym Dunajcem przy przystani.
Ponad dwieście osób jeszcze. Ponad dwieście osób jeszcze jest na trasie. Ponad pięćset osób już przebiegło. Przed chwilą pięćset piętnaście, pięćset szesnaście był pan, pięćset siedemnaście pani z numerem dwieście siedem. Pan z numerem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć będzie kolejny. I tak powoli, sukcesywnie. Zawodnik za zawodnikiem, zawodniczka za zawodniczką. Jeszcze, jeszcze dobiegają tu do nas. Będziemy tu na was czekać oczywiście do szesnastej. Jeszcze trasa otwarta do godziny piętnastej. Klasyfikacja, mam nadzieję, że będzie już zamknięta. Trzymam oczywiście za to mocno kciuki. Ale jeszcze, jeszcze czas, jeszcze trochę potrzeba. Przywitajcie Państwo również na mecie zawodnika z numerem sto dziewięćdziesiątym czwartym. On za moment na punkcie pomiaru czasu się pojawi. A ja idę na zakręcie. Mam nadzieję, że będę wiedział i widział jeszcze więcej.
A, ale dobrze was widzieć.
Drodzy Państwo, tu naprawdę zdecydowanie więcej widać. Już jesteśmy spokojni, już jesteśmy, mam wrażenie przynajmniej ci, którzy czekali na swoich bliskich, na tych, którzy mieli być jako pierwsi na mecie, drudzy, może trzeci. Już są, już dobiegli. Ale na przedostatniej prostej jeszcze kogoś można spotkać. Na zakręcie za moment, a Państwo ich za momencik zobaczą również, tuż przed metą. I zawodnik z numerem sto dwadzieścia siedem i pięć tysięcy czterdzieści sześć, oni wszyscy za chwilę na punkcie pomiaru czasu.
Jedna osoba z was pójdzie później jeszcze, jak przyjdzie Monika Kotas.
I pana z numerem dwieście trzynaście także witamy.
E, przyjdzie Monika Kotas i ona jedną osobę z was weźmie, bo trzeba nagrody przyjąć, okej?
Gdzie ten Michał?
Jeszcze kilka metrów przed panem, a potem już tylko i wyłącznie punkt pomiaru czasu.
Dzisiaj wykąpałem, już weszłem przed chwilą z takim chłopakiem po tą... No bo byłem w rzece przed chwilą, żeby mięśnie nie bolały. Dotąd weszłem do szybki.
Drodzy Państwo, jeszcze troszkę do zawodnika numer siedemdziesiąt sześć. Zostało dosłownie kilkadziesiąt metrów. Zabiegani Częstochowa na koszulce. Zazdrościmy koszulki, ale też pomysłu.
Słuchajcie, powiem wam tak, wczoraj, jak szliśmy na tą palenicę, nie? Pamiętacie, żeśmy skręcili
I panią również, i panią z Niepołomic, które biegają, zapraszamy do...
Tam byśmy nie weszli.
Nie, nie, najpierw na metę, najpierw na metę, potem dopiero do punktu, gdzie bon żywnościowy będzie można zrealizować.
Trzymałem się gałęzi.
Posiłek regeneracyjny oczywiście czeka na panią, ale najpierw zmierzmy czas.
Pierwsza, pierwsze dziesięć kilometrów było po tej stronie góry. No gdzieś tam na tej stronie.
Bar Pieniny w tym miejscu Państwo mogą realizować bony żywnościowe, te, które dostali Państwo oczywiście w ramach pakietu startowego.
Tak samo jak my wczoraj szli.
A kolejny zawodnik z numerem sto pięć jest tu już, tuż, tuż mety.
A tutaj ci powiem, jak biegałem, to biegniesz
I zawodnika z numerem dwieście dwudziestym czwartym także witamy. Jeszcze jest ich ponad stu pięćdziesięciu na trasie. Zawodniczek i zawodników. Jeszcze nie wszyscy są z nami, ale za chwileczkę, lada moment pewnie się pojawią. Drodzy Państwo, z komentarzem tutaj, z mostu jeszcze przez dwanaście trzynaście minut. Potem powoli, powoli będziemy przenosić się piętro niżej. Okolice baru Pieniny, tam się spotkamy za chwilę. Tam nastąpi dekoracja o godzinie piętnastej. Mam nadzieję, że Państwo to pamiętają. Mam nadzieję, że Państwo o tym wpiszą. Obecność z Państwa strony gwarantowana, a z naszej niespodzianki. Proszę o tym pamiętać.